Pokój wygląda na duży i na pewno będzie bardzo ustawny. No i coś, co zupełnie mnie zaskoczyło, czyli ta przestrzeń, którą mamy tutaj.
To jest... Okej.
Ona w projekcie oryginalnie w ogóle nie występowała.
Tak się prezentuje mój skład.
Poznaliśmy ją na etapie budowy, kiedy to powstało i bardzo nas zaskoczyła.
Mbappé, Messi.
Zdecydowałam, że zrobię tutaj dla niej prywatną łazienkę.
Możemy sobie zrobić...
Taka wanna z widokiem, moja prywatna.
To możemy sobie otworzyć paczkę.
Co to mi dało? Dało mi to to, że moja córka w tym wieku będzie miała własną, samowystarczalną przestrzeń.
Uwaga.
Będzie miała swój pokój, własną sypialnię własną prywatną łazienką.
SPD. Co to jest?
Być może teraz na etapie bycia osiemnastką tego nie dostrzegnie, ale wiem, że w wieku 15 lat na pewno i ona, i ja będziemy z tego bardzo zadowolone.
Co to jest? <laughs> Nie, no, lipa. Co to ma być w ogóle? Dobra. Trochę lipa. To może z La Ligi mi coś pójdzie. No i co to jest? Aspas? Nie. Aha, Moreno.
No i co? Siadło wam jedno pomieszczenie do zagospodarowania, co?
Lubiany Moreno. Cudownie.
Cały czas szukam pomysłu na aranżację tej przestrzeni.
No dobra. Piszcie, co mam jeszcze otwierać.
Myślimy, pomyślimy.
Jeszcze sobie otworzymy to.
Nie wiem, czy
Dobra, lipa, to ja nawet nie patrzę. Nie wiem, co to jest?
z projektorem, innym razem.
Za ikona. Aha, Veron. Dobra, on nie był jakiś cudowny. Ja tu mogę dostać w ogóle Icon Moments. Tu dostanę Winter Wild Card.
I jest wygodnie, w razie czego go wyciągnę przejażdżkę, więc nie wiem, czy w sumie kiedyś tu będzie jeździł.
Dobra.
Siedzisko bojane
Ping.